Radek Paczuski, witamy w KSW.
Witam serdecznie wszystkich kibiców.
Słuchaj, no nie jesteś pierwszym debiutantem na karcie, natomiast no, na pewno związą się z tym jakieś emocje, no właśnie jakie? Podekscytowanie, stres, koncentracja, jakie emocje Ci aktualnie towarzyszą?
Na pewno jest ekscytacja, na pewno jest radość z powrotu do klatki, bo była ta przerwa dość długa, spowodowana kontuzjami, także jestem szczęśliwy, że wracam, że mogę znowu sprawdzić się w klatce, że mogę sprawdzić to, czego się nauczyłem przede wszystkim, bo walka to jest takie fajne odcięcie, trenujesz ciężko, ale na sali nie zobaczysz gdzieś tam swoich braków, nie zobaczysz swoich błędów, aż w takim wymiarze, jak to po prostu pokazuje klatka i walka, więc ciężko trenuję się po to właśnie, żeby walczyć. Walka już w sobotę, także będę wiedział, na czym stoję, które są mocne strony, które są jeszcze, nad czym trzeba pracować, także cieszę się, że jest ta walka.
Gdy była ta przerwa, o której rozmawialiśmy też przy okazji wywiadu, który nagrywaliśmy po ogłoszeniu Twojego angażu w KSW, mówiłeś o tym, że przerwa była spowodowana głównie kontuzjami. Za mocno sparowałeś i pracowałeś teraz nad tym, aby tych kontuzji na sparingach nie było, tylko żeby cała moc poszła w trakcie pojedynku. Czy udało się te nerwy trzymać na wodzy i te sparingi przeszły tak, jak przejść powinny i nie było żadnych perturbacji i udało się na te 80, 70, 90% uderzać, nie na 100?
Dokładnie. Można powiedzieć, że w tych przygotowaniach więcej robiliśmy zadaniówek i takich właśnie sparingów zadaniowych, luźniejszych niż takich typowo mocnych sparingów. Owoc tego jest taki, że walczę w sobotę, a nie muszę znowu odwoływać kolejnego pojedynku, tak jak to było wcześniej. Mimo dużych chęci musiałem niestety gdzieś tam odbywać kolejne operacje. A teraz uważam, że przepracowaliśmy fajnie całe przygotowania. Wszystko było zrobione, to co powinno być w tym czasie. Także fajne przygotowania i nie ma żadnej kontuzji, czyli to jest jednak było warto, tak? Bo przede wszystkim mogę rywalizować z innymi zawodnikami, a nie tylko po prostu trenować na sali i później rozbijać się na sali i kończyć na sali operacyjnej. To nie o to chodzi.
W takim razie zdradź nam, jak wyglądały a ta końcówka, ten ostatni miesiąc przygotowań, te sparingi, z kim, czy gdzieś jeździłeś, jak to wszystko wyglądało, no bo to był intensywny okres, patrząc po mediach społecznościowych Uniku, to było Cię tam pełno, też były nawet jakieś tam przepychanki z Arkiem Wrzoskiem, nie tylko, także parę słów o tym i o sparring partnerach.
No tak, byliśmy na jednym wyjeździe, jeden tydzień spędziliśmy w Gdyni, z Mighty Bulls Gdynia, sparowaliśmy z Bartkiem Leśką między innymi, który też będzie w sobotę walczył, też z innymi chłopakami tam w Gdyni sparowaliśmy. Do nas, do Warszawy, do Uniku przyjeżdżał Robert Bryczek, przyjeżdżał Szymon Dusza, Przyjechał Tymek Łopaczyk, Albert Odzimkowski. Także było nas tam trochę, wspólnie pracowaliśmy też z Arkiem Wrzoskiem oczywiście. Marek Samociuk przyjechał raz na sparingi, dwa razy, przepraszam, też do nas. Także no, była taka wymiana, gdzieś tam cały czas wspólny rozwój i wymiana, że tak powiem, doświadczeń. Także myślę, że wszystko, co powinno być zrobione, było zrobione. Teraz tak naprawdę troszeczkę jeszcze regeneracji, chociaż regeneracja jest dość trudna, kiedy nie możesz za bardzo jeść. <laughs> Jest trochę ciężej. Natomiast no, jeszcze 2 kilo zostało tylko do jutra. Jutro 10 mamy nieoficjalne ważenie, więc już od tej 10 będę mógł sobie normalnie wszystko jeść i wracać do pełni sił.
Jak się mówi Radek PACZUSKI, to się myśli Unique Fight Club, jak się mówi Unique Fight Club, to się mówi Unique Team. Więc o to chciałbym dopytać. Mamy tutaj różnych rekordzistów. Wiadomo, jak wyglądała sytuacja z Radomiem. Panowie praktycznie we trzech czy we czterech wyprzedali cały obieg. Albert sprzedał ponad 2000 biletów. Jak to wygląda u Ciebie? No bo pamiętamy galę ACA w Expo. To też sobie świetnie z Piotrkiem Strusem poradziliście z tym tematem. Jak to jest teraz przy okazji gali KSW w Łodzi?
Przy okazji gali KSW oczywiście PACZUSKI Team się zmobilizował. Już wiem, że już teraz wiem na ten moment, że ponad 500 osób tutaj przyjedzie z naszego teamu, z naszej ekipy właśnie unikowej i wszyscy, którzy po prostu mi kibicują, którzy zawsze lubią, no, lubią sport na najwyższym poziomie, lubią MMA i przyjeżdżają zawsze gdziekolwiek walczy, czy to był Gdańsk, czy to była Warszawa, czy jest jakieś inne miasto, to zawsze są i wspierają. Także dziękuję im za to bardzo, bo jest to dla mnie coś takiego, co zawsze motywuje mnie do zwycięstwa jeszcze bardziej.
Organizacja KSW dla Ciebie właśnie, tak jak jakoś, biorąc pod uwagę Twoje osiągnięcia, twoją dotychczasową karierę, jak Ty sam oceniasz wylądowanie właśnie w tym miejscu?
Wiesz co, no KSW to jest jakby taki numer 1 w Europie w tej chwili. Największa federacja, dodatkowo federacja, która jest z Polski, czyli jakby taki no, fajna nobilitacja dla zawodnika, znaleźć się w tej federacji, ją reprezentować i walczyć na najwyższym poziomie. A jakieś dodatkowe emocje są oczywiście z tym związane, bo tak jak gdzieś już w wywiadach mówiłem, KSW to była taka gala, którą ja już oglądałem jeszcze zanim zacząłem trenować sporty walki i emocjonowałem się i zawsze siedzieliśmy ze znajomymi, się spotykaliśmy, oglądaliśmy te walki, kibicowaliśmy Michałowi Materli czy Mamedowi. No i teraz ja sam walczę w tej federacji, także poniekąd jest to jakaś taka droga, pokazuję, jaką drogę odbyłem od początku i jestem sam teraz tutaj i mogę rywalizować z fajnymi, bardzo mocnymi zawodnikami, tak jak teraz Jason Wilnis, bardzo mocny striker, najwyższy poziom światowy, wygrywał z najlepszymi na świecie, także fajnie, że mogę z nim się zmierzyć w klatce KSW i wierzę, że w sobotę damy pojedynek taki, który będzie się podobał kibicom.
Wspomniałeś o rywalu, mocne nazwisko, znane rzeczywiście, natomiast wspomniałeś też o Michale Materli i tak się złożyło, że będziecie też na jednej karcie podczas tej najbliższej gali. To też dodatkowo, jak sam mówisz, chyba też jakiś taki moment, no, Miły, oczekiwany.
Oczywiście, że tak. To jest dla mnie jakaś, tak jak wspomniałem, no, duża nobilitacja i duża radość, że mogę z nimi na jednej gali zawalczyć, czy z Mariuszem Pudzianowskim, który też to MMA w Polsce mocno rozpromował, bo to od jego walk się zaczęła taka jakby większy boom na MMA, coraz więcej osób zaczęło trenować, interesować się tym sportem, także dużą zasługę ma tutaj Mariusz i też fajnie, że mogę z nim na jednej karcie walk wystąpić i po swojej walce na pewno będę siedział i oglądał ich pojedynek.
No właśnie, będziesz go oglądał, to jak myślisz, jak on się potoczy, jak oceniasz? Kto tam w tym pojedynku ma większe szanse?
Wiesz co, tu jest ciężko coś tak naprawdę inaczej. Doświadczenie wiadomo, zdecydowanie po stronie Michała, waga po stronie Mariusza. To jest MMA, tu się może dużo wydarzyć, bo wiadomo, te małe rękawice, no tam jest jedno trafienie i walka jest skończona, ale chociaż mój typ jest taki, że wygra Michał Materla, po prostu przez doświadczenie, przez wiedzę, którą ma na temat MMA, jest po prostu ekspertem, wiele lat już bardzo walczy. No i też myślę, że po części jest to minus, że jest lżejszy, a po części jest to plus, bo dotlenić te 115 czy tam 116, które Mariusz ma teraz w tej chwili, jest troszeczkę ciężej niż tą stówkę dotlenić. Także to też może mieć znaczenie, zwłaszcza już po pierwszej rundzie.
To ja bym w takim razie dopytał jeszcze o ten pojedynek. A no to jest twoja kategoria wagowa, 84 kg, jeżeli chodzi oczywiście o Michała, nie o Mariusza. Znasz doskonale Michała, widziałeś mnóstwo jego walk, tak jak mówisz, oglądałeś niejednokrotnie KSW, więc jego walkami z pewnością się emocjonowałeś. Wiesz, jakie ma najmocniejsze strony, wiesz, co potrafi, a gdzie ma luki. Na jego miejscu, jak ty byś ten pojedynek z Mariuszem rozegrał? Czy przepychanie się z podobnymi zawodnikami, podobnych gabarytów może spowodować, że nie będzie najmniejszego problemu z przewróceniem Mariusza, no bo to spowoduje prawdopodobnie, że Michał ten pojedynek bardzo szybko wygra. Czy Michał się może zdziwić z racji tego, jaką siłą dysponuje Mariusz Pudzianowski? Jak ty byś, mając jego narzędzia, ten pojedynek potoczył?
Mając narzędzia Michała Materli w tej walce na pewno zacząłbym od stójki po prostu, bo uważam, że będzie szybszy od Mariusza sporo w wymianach strikerskich. No i wtedy wiadomo, że jak te wymiany się zaczną, to po prostu Mariusz będzie jakby bardziej podatny na to, żeby go przewrócić, tak? Bo zaczyna się wymiana, zaczynasz się skupiać bardziej na ciosach i dużo łatwiej wpaść w obalenie po prostu. Więc myślę, że to była taka najlepsza taktyka, bo na początku walki każdy jest bardziej czujny i po prostu wyrzuca te biodra, robi sprawle. A jeżeli ta walka się toczy dalej i zaczynają się pierwsze trafienia, to niekiedy po prostu emocje biorą górę i już zaczynamy się bić po prostu i zapominamy o tym, że są obalenia. Więc ja bym taką taktykę zastosował. Zaczął po prostu od wymiany stójkowej, a później poszedł gdzieś po nogi i przewrócił Mariusz.
To od drugiej strony, no znasz KSW pewnie tak długo jak większość kibiców, czyli od gali KSW 12 na pewno. Jak Mariusz powinien ten pojedynek rozegrać, bo jakby się na tym dłużej zastanowić, być może on ma więcej opcji scenariuszy na to, aby ten pojedynek wygrać, bo może Michała postarać przeleżeć, skrócić dystans i go po prostu przeleżeć, albo ruszyć na hura, tak jak już miał to w zwyczaju niejednokrotnie.
No właśnie, tu jest przewaga wagi i siły, myślę, po stronie Mariusza i są te małe rękawiczki, więc gdzieś którymś tak naprawdę trzeba, ja bym liczył na siłę ciosu własnego, jeżeli byłbym Mariuszem, na pewno starałbym się po prostu mocno trafić mocno Michała i w parterze, no to tak jak wspomniałeś, chociaż nie wiem, czy będzie łatwo tak Michała skontrolować, bo Michał jest świetnym parterowcem, więc dość ciężko byłoby go skontrolować mimo tej przewagi masy, tak mi się wydaje, aczkolwiek może być to jakaś droga do sukcesu.
Wracając do twojej walki, emanuje od ciebie duży spokój. To oznacza skupienie, zmęczenie treningami, przygotowaniami, czy bardziej stres?
Wiesz co, tak naprawdę teraz to myślę, że przez te zbite kilogramy, których już parę poszło i jeszcze mam parę przed sobą, tak troszeczkę człowiek jest wyciszony i myślę, że automatycznie organizm nastawia się na oszczędzanie energii, więc stąd może taki spokój, który widzisz teraz na mojej twarzy. Na pewno w sobotę będzie więcej wigoru i energii.
Na to liczymy.
<laughs> Coś jeszcze?
<laughs>
Mamy jakieś pytania?
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.